Właśnie zapytam się, kontynuując trochę wątek, odnośnie tego, kiedy jesteśmy w praktyce w takim momencie, że pojawiają się dużo wątpliwości, a wcześniej był okres, kiedy już bardzo się angażowaliśmy, dużo dawaliśmy z siebie. I w tym momencie zaczyna się, powiedzmy, takie rozdźwięk. Wierzy się w te nauki, lubi się praktykować, siadać, ale pojawia się takie zniechęcenie i trochę takie upadek wiary. I tutaj pytanie takie, co robić w tym momencie?
Więcej praktykować. Z praktyką jest tak jak ze wszystkim innym, co robimy w życiu. Jak rzeczy, które zaczynamy robić, jest entuzjazm i jest to coś nowego. Tutaj na koniec odosobnienia żeśmy mówiłem trochę o takim umyśle początkującego. To wtedy wszystko jest świeże, nowe i interesujące, ale to, co jest nowe, w końcu przestanie być nowe. I tak jest w życiu, ze wszystkim. Czy każdy z was tutaj miał jakąś relację typu, jak to powiedzieć, romantyczną relację? <laughs> I jak na początku, w moich relacjach, jak przed tym, zanim byłem mnichem, to na początku było zawsze, wszystko było pięknie, wszystko było ładnie. Moja dziewczyna zawsze mi mówi, a nie, palić trochę, a nie ma sprawy, możesz palić, kiedy chcesz, wszystko jest dobrze. Tak po pół roku było, a możesz nie palić w domu? A potem, a może byś przestał palić? A potem się okazuje, że nie masz, że to już jest to, co było nowe i piękne i fascynujące, już nie jest takie fascynujące. I nie dlatego, że zawsze szukamy czegoś fascynującego, ale może żeśmy nie widzieli tego jasno i drogi się rozchodzą. Ale zwykli ludzie z reguły robimy tak, że ludzie robią tak, że zawsze szukają czegoś nowego. I myślimy, takie normalne myślenie jest, jak tylko dostanę to, to już będzie, to wtedy będę szczęśliwy. No potem dostajemy coś, co chcieliśmy, no i chcemy czegoś innego, zupełnie normalne. I tak samo jest z praktyką. Na początku nie mamy oczekiwań, jest to takie bardzo nowe, chłoniemy to, nie jesteśmy zamknięci, a potem pojawia się umysł rutyny, potem pojawiają się takie emocje, jak mówił Sławek, zaczyna się robić nudno, <laughs> pojawiają się trudności, jak normalnie w życiu. Ale to nie znaczy, że Nauki są niewłaściwe. Albo że Budda nie kłamał. Budda nie miał żadnego interesu, żeby w tym, żeby ludzie przychodzili do niego i żeby słuchali jego nauk. Wręcz przeciwnie, on powiedział, nie wierzcie w nic, co mówię, tylko dlatego, że ja to mówię. Zweryfikujcie to w swojej praktyce sami. Jeżeli działa, to stosujcie, jeżeli nie, to nie, to odrzućcie. Mistrz Zen Seung Sahn nie zarobił żadnych pieniędzy w życiu i nawet nie był specjalnie sławny. I mu nie zależało, absolutnie mu nie zależało na... Nie miał z tego żadnej korzyści, że przyjechał do Polski i uczył ludzi. Przyjechał do Polski i uczył ludzi tylko dlatego, że ludzie chcieli się uczyć, chcieli praktykować. I jak tak, jak nie oczekujesz niczego, to wtedy wszystko możesz dostać. Jak pojawią się oczekiwania, to z reguły pojawia się rozczarowanie w jakiś sposób. Na pewno pojawiają się trudności w praktyce. I wtedy dopiero praktyka się zaczyna, jak się zaczynają trudności. Każdy z nas ma ulubione jedzenie, tak? Lubimy jakieś jedzenie. W Stanach jest taki zwrot, się nazywa comfort food, czyli takie jedzenie, które nam pamiętamy z dzieciństwa, które sprawia, że się dobrze czujemy. Każdy ma pewne jedzenie, ale gdybyśmy jedli to ulubione jedzenie przez cały czas, codziennie, nawet nie 3 razy dziennie, ale codziennie, przestałoby być ulubionym jedzeniem. Okay? Także czasami <clears throat> jak robimy to samo przez cały czas, okej, czasami potrzebujemy jakiejś zmiany, ale również jak praktykujemy, jeżeli przestaniemy coś robić, to nigdy nie przebijemy się przez tą ścianę trudności, a jakąkolwiek ścieżkę, cokolwiek robimy, zawsze pojawią się trudności i zawsze stracimy to poczucie świeżości i zafascynowania i stanie się to takie, no, trochę bez smaku. Ale to nie znaczy, że mamy przestać jeść, jak jedzenie nie smakuje. Jak przestaniemy jeść, to umrzemy, musimy jeść. I tak samo z praktyką, jak raz naprawdę zasmakujesz, poczujesz, że będziemy mieli doświadczenie własne z tej praktyki, to nie można skończyć. To trudno skończyć. Tak jak mnie się ludzie pytają czasami, <clears throat> a jak praktyka działa?
W życiu, jak pomaga naszemu życiu? To ja najczęściej odpowiadam, chcesz zobaczyć, jak praktyka pomaga w życiu? Zacznij praktykować, praktykuj wytrwale przez parę lat, a potem przestań, nagle, zupełnie, przestań. Nie rób nic. I zobaczysz, jak działa w życiu. <laughs> Zobaczysz, jaki to ma efekt i jak tobie pomaga. Więc pomimo tego, <clears throat> mi jest jeszcze trudniej, bo ja już praktykuję od wielu, wielu lat i ostatnie 10 lat do Korei pojechałem w 2009 roku i jak zostałem pełnym mnichem, to styl praktyki jest taki sam. 3 miesiące jest odosobnienie zimą, 3 miesiące jest okres pomiędzy odosobnieniem, kiedy reguła jest, w Korei nazywają to kiolcze, hedzie. Kiolcze to jest zaciśnięta reguła, te reguły są bardziej ściśnięte, sztywne, wymagające, a hedzie rozluźnione i potem znowu 3 miesiące latem i hedzie. I tak jak zawsze chciałem to robić i jak zacząłem to robić, jak zostałem pełnym mnichem, w końcu mogłem to robić, bo jak byłem w treningu, nie mogłem tego stylu życia prowadzić, to mi się od razu przypomniał film z Jackiem Nicholsonem. Nie wiem, jak to po polsku był tytuł, ale film był As Good As It Gets. Tak dobre, jak to tylko As good as it gets. Jak to przetłumaczyć?
Lepiej być nie może.
Lepiej być nie może. Okej, lepiej być nie może. I tam jest taka piękna scena w tym filmie, jak Jack Nicholson idzie do swojego terapeuty, bo on był takim znerwicowanym artystą, pisarzem w Nowym Jorku i tam każdy ma swojego terapeutę, on też. I idzie do swojego terapeuty, wchodzi do gabinetu, a tam w poczekalni jest kilka osób takich niesamowicie nieszczęśliwych. W filmie to jest przerysowane, ale widać, że cierpienia mają emocjonalne, straszne i cierpią i czekają, żeby zobaczyć tego terapeutę. A Jack Nicholson otwiera drzwi i wparowuje do gabinetu terapeuty. On mówi, nie możesz tutaj wejść. A on mówi, ja tylko przyszedłem, bo zakochał się, ja tylko przyszedłem ci powiedzieć, że wszystko jest dobrze, bla, bla, bla. I wychodzi. Wychodzi i przechodzi przez tą poczekalnię. I już wychodzi z poczekalni i tak się odwraca i mówi, a co byś powiedział na to, gdyby lepiej już być nie mogło? <laughs> Po angielsku on powiedział, and what about if this is as good as it gets? I wychodzi. I to tak samo, jak ja zacząłem praktykować 3-miesięczne odosobnienia, nagle sobie zdałem sprawę, to ja już tak do końca życia. <laughs> I już lepiej nie będzie. <laughs> Ten smak i fascynacja już dawno przeszła, a tu następne odosobnienie się zaczyna. I to nudno. I tak siedzisz i patrzysz w ten sam kawałek podłogi przez 3 miesiące. Ale że jedna rzecz jest ciekawa, że zauważyłem, że jedyny sposób, żeby wytrwać w tym, to wrócić do praktyki. Tą sytuację, którą mamy, te okazje, które mamy, po prostu wrócić do praktyki. Nawet jak jest trudno, to po pewnym czasie te trudności odpadną, bo one tylko są stwarzane przez nas w naszym umyśle. Nikt tego nie stwarza, nikt nie robi tego trudno, my robimy to trudnym. My robimy to ciekawym, my robimy to fascynującym, my robimy to czymś, jeżeli czegoś nie znosimy, to jest wytwór naszego umysłu. Więc jeżeli przemożemy, jeżeli pojawiają się trudności w praktyce, tak, najlepszym lekarstwem na to jest więcej praktyki. Szczególnie jak już doświadczyłaś praktyki i szczególnie jak już doświadczyłaś tego, jak to działa w twoim życiu. Okay? Nie opierać się na wspomnieniach i na tym, że kiedyś mieliśmy jakieś doświadczenie, bo jeżeli mieliśmy jakieś doświadczenie, szczególnie które było przyjemne podczas praktyki, bardzo łatwo się do tego przywiązać w tym znaczeniu, że chcemy, żeby to ponownie się zdarzyło i ponownie tego doświadczyć. Rzeczywistość jest o wiele bardziej ciekawa niż nasze wyobrażenia o niej, <laughs> jeżeli patrzymy. Także spróbuj po prostu wrócić i gwarantuję ci, jeżeli oddasz się temu, jeżeli praktykowałeś długo, nie potrzeba dużo czasu. Nie potrzeba dużo czasu. Parę dni i zobaczysz znowu, jak to działa i poczujesz potrzebę robienia tego, będziesz robiła.